Michał Rogoziński, MMA.pl. Jesteśmy w Warszawie na targach FIWE, a z nami Tomasz Narkun. Troszkę po ciężkiej nocy, od razu to powiedzmy.
Tak, ciężka noc była, troszeczkę zachorowałem, tak się ułożyło, no i co? No <laughs> i było grubo. <laughs>
No, kolory trochę straciłeś, ale szybkiego powrotu. Grypy żołądkowe nie są łatwe. Wróćmy na zimno, tak chciałbym, żebyś przeanalizował walkę z Sokoudjou. Czy jesteś z niej zadowolony, czy gameplan był wykonany tak, jak powinno być?
Nigdy nie będę zadowolony w 100% ze swoich walk, no bo po prostu chcę być profesjonalistą i chcę być jak na najwyższym poziomie, ale myślę, że tak w 90% gameplan został zrealizowany, z czego jestem bardzo zadowolony. Sam wynik walki też bardzo mnie satysfakcjonuje i oby tak dalej.
Powiedz, jak wyglądało to przygotowanie, jeżeli chodzi o wagę, bo zdaje się, że w dzień ważenia miałeś 2,5 kilo nadwyżki. To u ciebie jest to dużo, mało? Jak wygląda, jeżeli chodzi o strukturę mięśnia u ciebie, bo może to ciężko zrzucić było.
Znaczy, no te 2,5 kilo tak zostało tak naprawdę już dzień przed walką. No i co? No i tak z reguły tak zawsze robię, nie? Że te ostatnie jakieś tam 2 kilo idzie w ciągu tej nocy, nie? No tutaj też tam można powiedzieć, że tam kilka jakichś tam rzeczy poszło nie tak, ale już nie będę chciał o tym mówić, no bo zawsze no, trzeba coś udoskonalać i myślę, że ciągle trzeba nad czymś pracować.
A zadowolony jesteś z współpracy z Kubą Mauryczem, jeżeli chodzi o dietetykę?
Tak, jestem zadowolony. Kuba to naprawdę jest w porządku gościu, jest profesjonalistą w swoim fachu. No i jak najbardziej pomógł mi niezmiernie.
Czy był taki problem, że zabrakło trochę wydolności, jeżeli chodzi o pojedynek z Sokoudjou, bo tam próbowałeś strasznie wyciągnąć tą balachę i myślę, że to gdzieś trochę zdrowia cię kosztowało.
Tak, to właśnie był największy efekt tego właśnie, że tak trochę się spompowałem, bo już słyszałem, jak mu ręka przeskakuje i się podpaliłem i z całej siły wyciskałem tą pierwszą balachę. No i później trochę zapłaciłem za to długiem tlenowym, no ale no jak sobie zobaczycie walkę, no to tak naprawdę na pełnych obrotach trwała ta runda, nie? Także to był też jakieś wycieńczenie dla organizmu, no ale oczywiście, no jakby była druga runda, no to co, no to bym musiał trochę odpoczął, no i byśmy jechali dalej.
Był ten incydent z włosami Sokoudjou, już są memy, pełno memów w internecie żartobliwych na ten temat, ale Martin Lewandowski obiecał, że prawdopodobnie zajmą się tym tematem, tak jak kobiety muszą mieć spięte włosy, tak i faceci również, bo myślę, że to w jakiś sposób nie tylko też tobie, ale i jemu mogło przeszkadzać.
Tak, ja już powiedziałem, co na ten temat myślę już wcześniej po gali, tak?
Wszyscy wiedzą, co o tym, na ten temat myślę, nie będę się powtarzał. A że sędzia jest w klatce i on decyduje, czy przerywa walkę, czy nie przerywa walki. W tym momencie nie przerwał walki, także walczyłem dalej. Jeżeli by przerwał, no to po prostu bym dostał dyskwalifikację. Od tego są zasady i sędzia po prostu trzyma pieczę nad tym i uważał prawdopodobnie, no, że co, że go tam nie trzymałem jakoś chamsko, no to dlatego kontynuował tą naszą walkę. A jakby było inaczej, no to po prostu bym dostał znowu jakiś tam ujemny punkt. No ale jakoś dzięki Bogu wszystko ładnie poszło.
Kolejna obrona pasa chyba cieszy. Pamiętam, jak się widzieliśmy na Wembley. Jeżeli chodzi o kibiców, myślę, że atmosfera była nie do prześcignienia. Jak oceniasz Zieloną Górę?
Znaczy no Wembley no to nic nie, jak na razie nie, nawet nie dorównało tej całej atmosferze i tej całej otoczce. A jeżeli chodzi o Zieloną Górę, no to też nas fajnie przywitali kibice i gromnie, gromnie przyszli na galę, no bo wiadomo, pierwszy raz w Zielonej Górze. No i ludzie nas naprawdę fajnie przyjęli. No i myślę, że włodarze będą chcieli na pewno zorganizować jeszcze raz w Zielonej Górze, ale no jak mówię, że do Wembley no to daleko.
Daleko jeszcze. Wiesz, na czym polega twój fenomen, Tomek? Bo w tym kraju, to ja ci powiem, jeżeli chodzi o osoby, które cię supportują, osoby, które ci dopingują, myślę, że w tym kraju przepis na sukces, jeżeli chodzi o bycie kontaktowym, jeżeli chodzi o, nie wiem, taką prostotę, to ty chyba ją masz. Adam Małysz, bo mi się zawsze kojarzył, to była gdzieś gwiazda w Polsce, bo był facetem zwyczajnym, prostym, nie udawał nikogo. Jeżeli przychodzi mi pierwsza osoba do głowy, myślę naturalność, myślę Tomek Narkun.
No to fajnie to słyszeć z swojej strony. No ja jestem daleki od tego, żeby kogoś udawać. Ja po prostu robię tak, jak mi sumienie nakazuje, jak mi serce mówi. No i to, czy komuś się podoba, czy nie, no to już jest jego kwestia indywidualna. No ale jak mówisz, no to faktycznie więcej jest ludzi, co mnie wspierają, no i właśnie też się to podoba im ta naturalność, a komuś się nie podoba, to po prostu, no taki jest świat. <laughs>
Powiedz jeszcze, jeżeli chodzi o Sokoudjou, prawdopodobnie ma dojść do tego pojedynku z Thiago Silvą. Gdyby go Thiago Silva wygrał, fajny na main event w KSW, Tomek Narkun, Thiago Silva.
No tak daleko nie chcę wybiegać w przyszłość. Zobaczymy w ogóle, czy dojdzie do tej walki Sokoudjou z Silvą, z tego powodu, że no, właśnie trochę tam się po tej walce widać było po Sokoudjou, że jest trochę rozbity, łuk brwiowy rozcięty, Ręka tam chyba też mu strzeliła, także nie wiem, czy weźmie tą walkę w takim krótkim czasem. Także zobaczymy, no czas pokaże. Ja jestem otwarty na wszelkie propozycje i tyle.
Bardzo Ci dziękuję, jeżeli masz ochotę, to śmiało pozdrów.
Tak, standardowo wszystkich fanów MMA, całą rodzinkę standardowo, wszystkich sponsorów, trenerów. No i oglądajcie moje walki, bo będzie się działo. Myślę, że daję dobre show i idę w dobrym kierunku.
Fajnie.
Dziękuję.
Dzięki. Dobra.